Cześć, z tej strony Mariusz Batorowicz. Zanim zaczniemy, dwie krótkie informacje. Jeśli potrzebujesz strony internetowej, sklepu online lub masz już stronę, ale chciałbyś ją odświeżyć, to zapraszam Cię do skorzystania z mojej oferty. Znajdziesz ją na w w w kropka strony kropka biz. Druga informacja, jeśli posiadasz stronę na WordPressie i potrzebujesz jakiejś pomocy w tym zakresie, na przykład dodanie jakiejś funkcjonalności, naprawienie błędów i tym podobne, to zapraszam Cię na moją drugą stronę w p myślnik pomoc kropka e u. Linki do tych dwóch stron znajdziesz w opisie. Ok, zaczynajmy.
W tym wideo zainstalujemy sobie statystyki na WordPressie, plus pokażę Ci, jak zainstalować na stronie licznik odwiedzin. Być może nie jest to już teraz popularne rozwiązanie, kiedyś częściej można było spotkać liczniki odwiedzin na stronach, aczkolwiek w dalszym ciągu niektórzy czasem chcą mieć taki licznik odwiedzin na stronie, także w tym wideo pokażę Ci, jak to zrobić. Będziemy do tego potrzebowali oczywiście wtyczki, tym razem wtyczka o nazwie W P Statistics. Link do tej wtyczki, jak i nazwę znajdziesz w opisie tego wideo. Także ja kopiuję sobie tą nazwę, kopiuj, przechodzę do zaplecza WordPressa, wtyczki, dodaj nową i tutaj w pole wyszukiwania wklejam tą nazwę, wklej lub wpisujemy W P Statistics. Wyszukuje nam, ok, to jest ta pierwsza wtyczka autorstwa Verona Labs. E, klikamy zainstaluj, oczywiście włączam. Ok, e, tutaj po włączeniu wtyczka informuje mnie, że mogą być jakieś problemy poprzez W, e, W P Cache, e, dlatego należy przejść tutaj do opcji i, e, włączyć funkcję cache. Już tutaj szukamy. O, tutaj mamy Cache Compatibility. Klikamy włącz, aktualizuj. Ok, powinno być ok. A więc mamy zainstalowaną wtyczkę W P Statistics. To są takie statystyki do WordPressa, coś podobnego jak Google Analytics, ale właśnie bez, bez Google'a. Przechodzę tutaj do zakładki Przegląd. I tutaj generalnie na tej stronie Przegląd będziemy mieli wszystkie najważniejsze statystyki, takie jak odwiedziny, dziś, wczoraj, ostatnie siedem dni, odwiedzający i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj główny panel statystyk znajdziemy. Teraz natomiast pokażę Tobie, jak dodać licznik odwiedzin na stronę. W tym celu posłużymy się shortcodem, który udostępnia właśnie ta wtyczka W P Statistics. W tym celu przechodzę na stronę W P Statistics i tam po ukośniku shortcodes. Link do tej strony znajdziesz również w opisie tego wideo. I stąd można sobie skopiować już takie przykładowe, gotowe shortcody, które będą nam wyświetlały jakieś konkretne statystyki. Na przykład tutaj mamy statystyka visitors, czyli odwiedzający, i time today, czyli dzisiaj. I to będzie, ile dzisiaj było odwiedzających. Tutaj mamy visits, czyli wizyt, wizyty. Ile wizyt było dzisiaj. Tutaj znowu odwiedzający, wczoraj i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie w ten sposób skonstruować taki shortcode, który będzie nam wyświetlał konkretną statystykę na stronie. Powiedzmy, że chcemy wyświetlać na stronie, ilu mieliśmy odwiedzających w ogóle od początku jakby istnienia strony. Zaznaczam ten, czyli visitors i time total, czyli cały czas. Kopiuję to. Wracam na zaplecze WordPressa i teraz w zależności gdzie chcemy to wstawić, jaki mamy motyw na WordPressie zainstalowany, na przykład być może będziesz chciał to wstawić w jakimś widgetie, który będzie wyświetlał się na twojej stronie. Ja w tym przykładzie pokażę to na jak to się robi na motywie Divi, czyli na takim kreatorze stron. Włączam sobie tutaj kreator. Przechodzę gdzieś tutaj na sam dół. Dodam nową sekcję. Weźmy kod, moduł kod i tu wklejam ten shortcode. W P statistics spacja stat myśl równa się visitors, time równa się total. Zatwierdzam, zapisuję. Tutaj mamy zero, tak, bo mamy w tym momencie jeszcze zero. Można jeszcze przed tym napisać na przykład e, liczba odwiedzających. Coś takiego. Zobaczmy jeszcze tekst do środka. OK, zapisuję. Wychodzę z tego kreatora graficznego. I teraz na mojej stronie na dole będą pojawiały się statystyki. W tym momencie to jest zero. Z każdą kolejną osobą, która odwiedzi stronę, ta liczba tutaj będzie wzrastała i w ten sposób możemy zainstalować na swojej stronie statystyki odwiedzin. E, tak jak mówiłem, link do tej strony, gdzie również masz inne przykłady tych shortcodów, podam w opisie tego wideo. Także tu mamy wszystkie te informacje. E, no i jeszcze wracając na krótko do samej wtyczki W P Statistics, tak jak mówiłem, po zainstalowaniu pojawia nam się tutaj w lewej stronie zakładka statystyka.
I tutaj w, od razu klikniemy w to, statystyka. To otwiera nam się ten panel główny. Tu będziemy mieli wszystkie te, te statystyki, czyli odwiedzający, odwiedziny i tak dalej. Także w ten sposób możemy mierzyć ruch na stronie. Ok, to było na tyle w tym wideo. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.